Witam, pozdrawiam serdecznie. Może zgaszę czołówkę? Nie, tak jeszcze gorzej widać. Podgrzewamy sobie sos na makaron spagetti, który jest tutaj już gotowy. To jest słoiczek. Ej, piękny płomień. Teraz dopiero się rozpaliło. To ja sobie tu przemieszam, nie z tej strony, tylko wezmę sobie z tamtej. Oj kurczę, coś pięknego. Buszowanie po lasu, taka miłość do lasu. To jest coś fantastycznego. Naprawdę warto tym się zainteresować. Alone in the Forest. Tutaj, tutaj mam, jak widać, czołówkę Falconerie na głowie. Nie jest to jakaś specjalnie wymagająca czołówka, ale daje radę. Tu sobie choineczki dorzucę, dorzucę. No, już niedługo będę, myślę, że sos już bulgocze, także niedługo będę mógł wrzucić makaron. I pozdrawiam serdecznie, Filip Piotrowski. Dziękuję.